Mam przyjemność rozpocząć to bardzo wyjątkowe dla nas wydarzenie.
W dniu dzisiejszym znajduję się w ambasadzie Wielkiej Brytanii i Irlandii. Spotykam się dzisiaj i prowadzę warsztaty z młodzieżą. Chcemy wypracować samorządową kartę żywieniową, w której zawrzemy punkty, postulaty dotyczące zdrowej żywności.
W czasie dzisiejszych warsztatów podzieleni na trzy grupy próbowaliśmy wypracować pewną deklarację, którą można by wykorzystać zarówno w szkole, ale także samorządowej i medialnie. Warsztaty dotyczyły zielonej transformacji. W centrum tej zielonej transformacji jest zarówno szkoła, jak i samorząd oraz media. A w centrum tego centrum jesteśmy my, obywatele, obywatelki, uczniowie, uczennice, nauczycielki i nauczyciele.
Tego typu wydarzenia są dla nas bardzo potrzebne. Mamy bardzo dużo badań naukowych, które pokazują związek pomiędzy naszym stylem życia a rozwojem niektórych chorób, które nazywamy chorobami dietozależnymi. To, co jemy, wpływa nie tylko na nasz organizm jako w kontekście somatycznym, ale również psychicznym. Jest szereg badań, które pokazują, że składniki z pokarmu wpływają na naszą pamięć, koncentrację, wydolność i uczenie się. Jest to szczególnie ważne w kontekście dzieci, które przebywają prawie 1/3 dnia w szkołach. Szereg badań naukowych pokazuje, że dzieci niedożywione albo dzieci, które jedzą bardzo przetworzoną żywność, zawierającą dużo cukrów prostych, tłuszczy nasyconych, cechują się gorszymi wynikami w nauce.
Styl życia i dieta są nierozerwalnie związane z naszym zdrowiem i z profilaktyką chorób nowotworowych. Szacuje się, że nawet 30% nowotworów jest dietozależnych. Tu szczególnie wymienia się raka jelita grubego, raka piersi u kobiet i raka gruczołu krokowego u mężczyzn. To, co jemy, bezpośrednio wpływa na to, w jakim zdrowiu żyjemy. Dlatego tak ważne jest to, żebyśmy świadomie wybierali to, co mamy na talerzu.
To kwestia naszego zdrowia, naszego samopoczucia, naszych wyborów, naszej wolności, ale myślę, że musimy patrzeć zdecydowanie szerzej i to są rzeczy, o których być może nie mówi się tyle, ile powinno. To znaczy, że bezpieczna żywność to także polityka, to także klimat, to także zanieczyszczenia ziemi, wody, powietrza, to ogołocanie planety z kolejnych połaci pól, lasów i różnych cennych przyrodniczo zasobów.
Nasze codzienne wybory żywieniowe wpływają na dziką przyrodę, bo wpływają na rolnictwo. A rolnictwo jest odpowiedzialne za to, jak wygląda środowisko wokół nas. Wszystko to, co mamy w atmosferze, jaką wodę pijemy, czy mamy powodzie, czy nie mamy powodzi, czy mamy suszę, jak sobie z nią radzimy, bardzo, ale to bardzo zależy od tego, jak wygląda nasze rolnictwo.
Food safety is incredibly important for you, for your futures, but also for the planet as a whole. With rising temperatures, you know, extreme weather, droughts, this is something that is just as big as anything else that's going on in the world right now, which I'm sure that you're all seeing around politics. This issue really, really matters. And that's one of the reasons why we're so glad to be partnering with Green REV.
Uważam, że są bardzo potrzebne takie warsztaty, chociażby po to, żeby zastanowić się, co należałoby zrobić, żeby tą odpowiednią politykę żywnościową wprowadzić. I myślę, że te punkty będą jakby gotowym materiałem do przedstawienia władzom samorządowym. I są też elementem edukacyjnym dla tej młodzieży, z którą dzisiaj rozmawiamy.
Mamy dostęp do informacji, możemy w każdej chwili sprawdzić daną informację. Natomiast wiele tych danych jest wymieszanych z nieprawidłowymi informacjami, tak zwanymi fake newsami. Więc kluczowe jest uczenie dzieci już od samego początku dobrych i zdrowych nawyków żywieniowych.
Na pewno trzeba edukować ludzi, jeśli chodzi o zdrową dietę. Myślę, że to jest praca niekończąca się, bo nawet jeżeli wiemy, że to jedzenie wpływa na nasze zdrowie, to niekoniecznie w momencie, w którym podejmujemy decyzje już żywieniowe, się tym kierujemy. Więc tak, edukacja jest tutaj bardzo, bardzo ważna.